W dniu dzisiejszym po raz ósmy, bo od 2006 roku już przyznajemy granty dla organizacji pozarządowych, grup nieformalnych i innych organizacji, które startują w konkursie Działaj lokalnie. W tym roku jest to edycja Działaj lokalnie 8. Tak jak powiedziałam, już od 2006 roku Stowarzyszenie Granica przyznaje te granty. Jesteśmy ośrodkiem Działaj lokalnie, jednym z 60 powołanych przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce. Środki pochodzą z Akademii Rozwoju Filantropii, ale są to środki z Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności oraz mamy również wkład własny, czyli pozyskujemy środki z gmin, z 5 gmin: Lubawka, Kamienna Góra, Mieroszów, Marciszów i Czarny Bór. I z tych właśnie miejscowości, które należą do tych gmin, organizacje starały się o środki finansowe. W tym roku wpłynęło 20 wniosków. Starczyło nam środków na dotacje dla 16 beneficjentów, dla 16 wnioskodawców. Również pozyskaliśmy środki z Banku Spółdzielczego w Lubawce oraz z Koła Łowieckiego Leśnik.
Te projekty czego dotyczą? Jak to wygląda?
To są działania, które mają inicjować takie działania, które na rzecz dobra wspólnego. I tutaj inicjatywy mogły być bardzo różne i są od działania na terenie placu zabaw, po imprezy, po zespoły dziecięce, zespoły ludowe, po różne działania również sportowe, rekreacyjne. To są takie, które integrują społeczność lokalną i jak gdyby, które mają zaspokoić potrzeby społeczności lokalnej. To tak bardzo ogólnie mówiąc.
Kiedy one się rozpoczynają, zakończą?
Rozpoczynają się różnie. Najczęściej to jest od miesiąca czerwca i do miesiąca listopada, grudnia. Takie są najczęściej tak projekty, bo wymagana aplikacja była tak, że projekt musi trwać nie krócej niż 3 miesiące, nie dłużej niż 6. No i w tym okresie nasi wnioskodawcy musieli się zmieścić.
Wasza praca się nie kończy? Myślicie o następnym już grantach?
No tak, tak. Ośrodek Działaj lokalnie działa, tak jak powiedziałam, już od 8 lat przyznajemy środki finansowe. Mamy umowę stałą z Akademią Rozwoju Filantropii. Co roku występujemy o te środki finansowe. No i dopóki starczy pieniędzy w Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, dopóki będziemy w stanie zebrać wkład własny, to będziemy rozdawać środki. Są to dotacje niewielkie, bo tak naprawdę są to dotacje w granicach 3 tysięcy, 4, 5 tysięcy. One zależą od tego, jak komisja, bo była siedmioosobowa komisja, która oceniała te wnioski, w jaki sposób po przejrzeniu szczegółowym budżetu, na ile uznała, że te pieniądze muszą być przelane. W tym roku rozdaliśmy, jak powiedziałam, 56 tysięcy złotych. Także może to są niewielkie pieniądze, ale to są takie inicjatywy, które naprawdę przez nasze doświadczenie z tych wielu lat, one naprawdę fantastycznie funkcjonują w tych lokalnych społecznościach. Jest to jedyny program, który przyznaje środki finansowe również grupom nieformalnym, czyli nie trzeba być organizacją, stowarzyszeniem, żeby u nas starać się o te środki. Proszę Państwa, Stowarzyszenie Dolina Zadmy z Okrzeszyna. Bardzo prosimy tutaj pana Sławomira Zielenia. Gratulacje.
Dzień dobry, dziękuję.
Po raz pierwszy, proszę.
Dziękujemy.
Tu jest umowa. Panie Sławku, krótko o projekcie.
Dziękuję w imieniu stowarzyszenia całego, zwłaszcza pani Kamili, która najbardziej się przyłożyła do stworzenia tego projektu. Zadbajmy o Was, stworzenie placu zabaw i spotkań. Chodzi nam o to, żeby w Okrzeszynie przede wszystkim wzbudzić ludzką aktywność. To będzie pierwsze takie przedsięwzięcie, w którym mieszkańcy wezmą aktywnie udział. I chcielibyśmy, żeby ten plac zabaw dla dzieci był też placem spotkań dla dorosłych. W związku z tym przeprowadzimy tam w ramach organizacji tego placu trzy warsztaty. Warsztaty wikliniarskie dla dorosłych i dzieci, spotkanie z autorem książek o turystyce regionalnej i tak zwany piknik z chórem, ponieważ mamy panie, które zaczęły śpiewać, stawiają pierwsze kroki w śpiewie ludowym i chcielibyśmy, żeby razem ze wszystkimi mieszkańcami pośpiewały sobie przy ognisku. No i mam nadzieję, że owocem będzie nie tylko plac, ale przede wszystkim większa integracja mieszkańców, którzy są dość w tej chwili niezorganizowani.